Witam serdecznie na prezentacji Admiral Markets poświęconą świecom japońskim. Świece japońskie. Jedna z najstarszych metod analizy wykresów. Pierwsze wzmianki o świecach japońskich pojawiły się w siedemnastym wieku. Używano ich w handlu kontraktami na ryż. Na zachód technika ta dotarła dopiero w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku. Budowa świecy. Ceny otwarcia i zamknięcia określają kolor korpusu i jego krańce. Korpus jest biały, jeżeli cena w danym czasie wzrosła. Korpus jest czarny, jeżeli cena w danym czasie spadła. Maksima i minima cenowe w danym czasie decydują o długości cieni. Możliwy jest brak korpusu lub cieni. Budowa świecy. W przypadku świecy wzrostowej cena maksymalna jest powyżej ceny minimalnej, cena otwarcia jest poniżej ceny zamknięcia. Korpus powstaje pomiędzy ceną otwarcia a ceną zamknięcia. Natomiast przy świecy spadkowej cena maksymalna jest powyżej ceny minimalnej, cena otwarcia jest powyżej ceny zamknięcia, korpus jest pomiędzy ceną otwarcia a ceną zamknięcia.